Ja urodziłam dziecko, to, to ciało, że tak powiem, no, stworzyło y, dziecko, nowe życie.
Też jest wyczerpane trochę, prawda, po porodzie.
Tak, i ja jestem, wiesz, w szoku, że i wdzięczna jemu, że mogę dalej robić to, co robię, że ono jest sprawne, że tak szybko doszło do siebie i jakby byłam bardzo dumna z niego, że tyle przeszło i dalej jest w stanie funkcjonować. I jestem w ogóle w szoku, jak matka natura to wszystko stwarza, że my rodzimy dziecko, ale tak szybko kobiety potrafią do siebie dojść. Jestem tancerką, więc no, bałam się, że wiesz, dużo kilogramów przytyję i że zaraz będę musiała wrócić do tego tańca i że to nie będzie możliwe i że to jakieś diety trzeba pewnie stosować, a to tak nie jest. Po ciąży, i to mi mówiły kobiety, które już urodziły, ale ja tak okej, okej, pewnie jakieś diety używały. A nasze ciało jest tak stworzone, że ono tak naprawdę, ja nie miałam żadnej diety, pamiętam, po porodzie, a ono samo wróciło do tej formy, w której było. Bo ten cały wysiłek, bo w ogóle noszenie dziecka, opieka sprawiła, że bardzo szybko do siebie doszło. I pamiętam, że bez diet.
Mhm. Pewnie też ten budulec, jakim był sport, e, sporo ci dał, bo ja pamiętam e, z mojego oddziału poporodowego, że w łazience, która była wspólna zarówno dla e, tych e, kobiet w ciąży, które leżały na oddziale patologii ciąży, jak i dla tych z oddziału poporodowego i, i przed lustrem często z tymi rozmowami było to, czy kobieta jest już przed czy po. Bo jednak niektóre te brzuszki no, wracały długo do, do, do siebie, tak?
Nie no, to ja oczywiście jak urodziłam, no to nadal byłam, miałam brzuch. To nie było tak, że ja urodziłam dziecko i go nie było. Ale samo to, jak ten brzuch, to ciało sprawne, że możesz podnieść to dziecko, tak jak ci powiedziałam, że mogę iść na spacer, już nie chodzi mi o wygląd mhm. tego ciała, tylko bardziej o tą sprawność, moc.
Moc jego.
No, jesteś trzy dni, jakby dopiero urodziłyśmy, a my trzymamy dziecko. Mhm. Jesteśmy w stanie wstać, jesteśmy w stanie zrobić tak dużo rzeczy.